Dobrze, by Durin osiągnął białą formę, musimy użyć dwa razy skilla, a następnie bursta, czyli jego ulta. By osiągnąć czarną formę, musimy użyć skilla, normalnego ataku oraz na koniec bursta. Więc przechodząc wpierw do białej formy, w momencie, w którym Durin jest w swojej białej formie, co pół sekundy będzie tworzył okrąg, który zadaje Pyro Damage i pierwsze dziesięć ataków tego okręgu zadaje zwiększone obrażenia. Także jeśli wywołamy jakąkolwiek reakcję, Durin zmniejszy defensywę przeciwników na te dwa elementy, które wywołały ją. Czyli dajmy na to, jeżeli będziemy mieli Pyro, bo w sumie zawsze będziemy mieli Pyro, bo Durin jest Pyro. I jeśli dodamy do tego Anemo, to powstanie Squir, czyli zwiększy nam się redakcja na Pyro i na Anemo. Shred, czyli obniżenie defensywy, wynosi tutaj dwadzieścia procent i jeżeli mamy postacie z teamu Hexerite, to ten buff zostanie powiększony do aż trzydziestu pięciu procent.